Siemano, widzowie, z tej strony Paweł.
Witam was, widzowie, w pierwszym odcinku z serii, znaczy no, nie no, w
W serii Bracia, tak, bracia.
znaczy no nie bracie, tylko Spadek po dziadku sezon drugi. Jest oczywiście ze mną Hubert,
Siema.
czyli sąsiad nasz. Dobra, oprowadzę was po gospodarce. No, zaczynając, mamy tutaj Farmtraka 84 EWD, Tur Metal Facha pod nim. Tutaj mamy Ursusa 85, pięknego, takiego czerwoniutkiego. Pójdziemy sobie dalej, mamy dwie przyczepy autosanki. A tutaj też autosanka D46. Wiadomo, no tam do tego, wiadomo, do, o Boże, do bel. A jak nie będziemy się wyrabiać, będę jeździł do sąsiada po przyczepę. A tu wiadomo, do zboża. Dobra, pójdziemy sobie dalej. Tu mamy krowy i paszowóz Euromilka FXX 14 000. Mamy tutaj <coughs> mamy nasz Boży beczkowóz, meprozetkę. Mamy obornik, mamy tutaj rozrzutnik Fortschritta, mamy kłokodyl i mamy łapy do wiadomo, do belek okrągłych, a tu mamy bin. Wiecie, zdemontuj żmijkę, zamontuj muchawę, dobra. Tu mamy gruz, jak widzicie, sporo tego gruzu jest. Ale podbiegnę sobie truchcikiem. Oto mamy kultywator 3,5 metra. Otwieramy wieteła. Mamy rozsiewacz Lizarda. Mamy oparowy zestaw uprawowo-siewny. Mamy talerzówkę 2,8 metra chyba. Pług piątka. Mamy ten, no widzicie, no tutaj ten opryskiwacz 12 metrów. Pająka mamy przytrząsacz. Mamy tutaj kosiarkę Kuna, mamy zgrabiarkę, mamy prasę i mamy łowiarkę. Dobra, widzowie, czekajcie. Bo tutaj na tym Messengerze całym wyłączyłem tego, no, oddzwoniłem pana Pudziana. Dobra, wsiądziemy sobie w Farmtraka.
Ja bym
Siadamy, widzowie.
sobie tura odczepił i... O.
Ty sąsiad, przyjedziesz do mnie na kawę?
Ty, czasu nie mam. No teraz będę leciał w pole. Dobra, widzę, teraz odczepimy i będziemy w pole lecieć. 80 odpoczywa, znaczy no nie odpoczywa, ale on se stoi. Dobra. Dobra. Dobra, o. Proszę cię. <gasps> No i koło już wygięte troszeczkę. Nie no, ściana troszkę wygięta w stodole, dobra. Żeby nikogo nie kusiło, sobie zamknę wieżeja. Sobie tu jeszcze pójdę, otworzę bramę. Flip, flop. Dobra, wyjadę sobie. Dobra, żeby kogoś nie kusiło, zamknę. Dobra. Siadamy. No, jedźżeż. Dobra. Zobacz, skąd coś w ogóle dali. Dobra, kogut włączyłem, dobra. Dobra, światełka też se włączę. I rura. No. I tu se 40 lecisz, panie. Oporowy przejazd. Oporowy przejazd przez wieśnie. Flip flap. No jedziemy. Zaraz będziemy na moim polu. O kurde.
O, sąsiad, co u ciebie?
Czekajcie. Dobra, widzowie, już jestem. Musiałem tutaj taką jedną rzecz zrobić. A dobra, jednak muszę wyłączyć tą rzecz. Dobra. Aj. Kurde, ciężki ten pług taki. A tu farmtrack staje dęba.
Dobra, i oramy. Zaczynamy orkę. Ostatnio tak u nas popadało na wsi, więc troszeczkę mokro tak jest.
Sąsiad, jak u ciebie?
A dobrze, właśnie tutaj ten oram u siebie.
Ja też jadę orki robić.
Orkę robić?
No.
No to trzeba zaorać, jak ktoś ma nieprzygotowane pola.
No tak, o to chodzi.
No. A jak tam czym jedziesz?
Nie wiem jeszcze. Wymyślę.
Dobra.
Jadę orać teraz.
A czym?
Tam pługiem.
Ale jakim ciągnikiem?
A dobrze, się przejadę.
No. Muszę poprawić, bo mi jak... Kurde. No. O, ale wybiło się. Też farmtrackiem, no widzę, z dodatkowym obciążeniem.
No. Jadę orać.
Dobra. Kurde. Też jest, no tu nie ma obciążenia, no jedynie jest ten tuz, tylko troszeczkę tam dociąża. I te przednie koła też tam troszkę dociążają. No.
Ty masz trójkę, obrotówkę, a ja zobacz, ała. A, mój tyłek się poprawiłem i kurde. A. Zobacz, ja mam piątkę, zagonówkę, a ty masz trójkę, obrotówkę. To ci idzie szybciej, no zależy, czy masz dobry ciągnik. Bo ci...
Tak.
Uuu, widzę, że tam się kopiesz, sąsiad, bo dronem tak latam czasami. Sąsiad, ja mam piątkę, ty będziesz tam długo orał, a ja zobacz, ja mam piątkę i tak muszę przejeżdżać ten, na jedną część pola i na drugą część pola muszę przejeżdżać, no ale no. I zobacz, mi idzie szybciej. Już na przykład ten, ja już na przykład 10 skip wyorałem. Na jednej stronie już 10 skip wyorałem. A na drugiej też 10, no to razem po dwóch stronach 20 skip wyorałem. Ale jak za to chłopie, jak to z górki u mnie idzie, chłopie. Z górki na pazurki. Dobra. Ale tu będzie ciężko teraz wjechać, o Jezus. Kurde. Kurde, wiedziałem, żeby tego tura jednak chyba wziąć. Kurde, po co mnie tak naciągnęło, żeby bez tego tura jechać? Sąsiad, ty to masz jednak łeb, że wziąłeś tura.
No.
Ja to zobaczyłem, ja jestem bez tura, a mi tak staje ten ciągnik, że tu głowa mała, chłopie. O! O, już coraz bardziej wjeżdża bez stawania. O, dobra, wjechał. A wiedziałem, że jak brałem tego Farmtraka, to wiedziałem, żeby jednak z obciążnikiem naprzód go wziąć. Albo żeby chociaż jakiś obciążnik kupywać naprzód. Ale no dobra. Tak, no tak już w kwietniu albo w maju zaczniemy sianokosy. Czekaj, sąsiada, się wyłączę z CB Radia. Dobra, włączyłem się z CB Radia, widzowie. I powiem tak wam, widzowie, że ja w kwietniu bardzo wcześnie zaczynam sianokosy. Pierwszy na wsi zacznę sianokosy, bo nie chcę, żeby ten sąsiad też zaczął sianokosy. Się zdziwię, jak będę latał z kosiarką. A i tak ja mam blisko u siebie łąki. Ale planuję w dzierżawę też wziąć łąkę. Koło niego, żeby mu krew tam skakała trochę. Jak zobaczy mnie już z kosiarką pierwszy na wsi w kwietniu. Dobra, już jestem sąsiad.
Mhm.
No to tak w maju zaczniemy chyba sianokosy, już tak pierwszy pokos. Bo to tak w tym roku coś nie za mokro tak. Co ostatnio padało chociaż.
Dobra. A sąsiad, tam koło ciebie będę brał dzierżawę chyba w łąkę, wiesz?
To
Tam chyba koło ciebie, tam te pole chyba tam koło ciebie, albo troszkę tak dalej od ciebie może.
za mokro jest, ja muszę się wracać.
Kurde. A zobacz, co się dzieje u mnie. Patrz to. Patrz na moje pole.
Widzę. On jest za mokre. Siada ciągle.
Nie no chłopie, u mnie, zobacz, no pod górę tylko tak słabnie, ale z góry jak przychodzi co do czego, no to on idzie.
Ja jadę chyba siewki robić jeszcze raz.
Ale ty masz uwalony ciągnik.
Co?
Uwalony ciągnik masz.
Czemu?
No brudny ciągnik masz.
No tak, to zrobiłem i ileś minut.
No. Ja to tam na pewno jeszcze tam na te jedno pole tam koło ciebie podlecę tam.
Ileś masz minut?
4, 13 minut.
Postawię ci, bo ja za 2 minuty kończę.
O kurde, jak mnie, ale teraz mnie postawiło.
Mówię coś.
No słyszę. Dobra widzowie, ja będę kończył ten odcinek i widzimy się w odcinku. Cześć.